Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem z, Mich- z Michałem.
Cześć.
Wybraliśmy się, jesteśmy w belgijskich lasach. E, I dzisiaj, dzisiaj nie będzie tak typowo kulinarnie, ponieważ mamy za sobą e, i wojskową, wojskową porcję N R C. Także przetestujemy. Ja po raz pierwszy będę miał z nią do czynienia. Zobaczymy, czy damy radę dwadzieścia cztery godziny przetrwać na tym jedzeniu. No i czy będzie to jakieś tam wartościowe, co tam w ogóle będzie, bo ja ani ja, ani Michał jeszcze nie mieliśmy przyjemności. Czy się okaże, czy to jest przyjemność, nie mieliśmy właśnie okazji tego próbować. No ale później już zobaczycie wszystko w, w kolejnym części materiału. Dzisiaj, tak jak już mówiłem, nie będzie kulinarnie, bardziej e, skupiliśmy się na tym, ponieważ e, przejechaliśmy tutaj kawałek, żeby dojechać do tej Belgii. Naprawdę lasy są bardzo urokliwe, takie możemy powiedzieć e, fajnie polskie, o ile można tak powiedzieć. Bardzo ładne. I bardziej się skupimy na fotografii, na zwiedzaniu, na tym, żeby po prostu spędzić miły czas. A kulinaria to będą, tak jak już mówiłem, będziemy na wojskowych racjach jechali, spróbujemy przeżyć te dwadzieścia cztery godziny i wrócić do domu cali i zdrowi. Także zapraszam do oglądania. Szałas pierwsza klasa, ławeczka, zadaszenie, czego chcieć więcej. Pozdrawiam twórcę. Wszędzie są takie piękne lasy. Naprawdę ładnie to wygląda. Brzozy, dużo, dużo jagód. Tylko że jest sucho, to pewnie nie ma przez to też grzybów. Ale gdyby były grzyby, no to jeszcze mielibyśmy jakiś sos dzisiaj do tego, co mamy. No bo chyba ja już tęsknię za gotowaniem. A jeszcze nawet nie, nie mam jednego takiego wypadu, w którym czegoś tam nie zrobię. No ale zobaczymy, co mamy. Jak na razie idziemy. Zaraz musimy spojrzeć na mapę, ponieważ mamy już kilka możliwości obrania nowego kierunku. Grzejemy wodę. Pierwszą, pierwszym elementem, który spróbujemy, będzie herbata. No, naprawdę fajna smaku. Powiem wam. Dronami chyba ktoś lata, nie? Słyszysz?
Tak.
No. Tak. Ale naprawdę herbatka pyszna.
Ale słodka też jest.
Słodka jest, no.
Mocno słodka.
Tak jak już widzicie, jest to amerykańska racja żywnościowa, menu numer dwadzieścia jeden. No i teraz od góry to mamy krakersy serowe, cheddar, niby będzie smak cheddara. No ale zobaczymy, jak to będzie. Co dalej? Aha, tutaj jeszcze mam coś, co wam pokażę. Jest tak, podgrzewacz chemiczny.
Łyżka. Wiecie co, ja tą łyżkę to sobie chyba zostawię, bo mi się nawet podoba. Nie będę jej otwierał, po prostu włożę ją jako taką rezerwową, bo naprawdę nic nie waży, jako rezerwowa łycha jest, myślę, spoko. Majonez. Majonez beztłuszczowy, co dla niektórych może być ważne. I teraz jeżeli chodzi o posiłek, główny posiłek tego zestawu to wydaje mi się, że jest to to, to, czyli tuńczyk z pieprzem i z limonką. Dalej do tego zestawu jest tortilla i wydaje mi się, że to jest to połączenie, że e, połączyli tak tuńczyk, na tuńczyka nakładamy, e, znaczy na tortillę nakładamy tuńczyka, później majonez i jeszcze coś chyba było, tak. I jeszcze jest, jeszcze je ser, jest tu cheddar. Ciastko, to ciastko ma trzysta kalorii. Tu jeszcze jest herbatka w proszku. I tu w takim jeszcze osobnym opakowaniu mam e, jeszcze jedną herbatę, dwie drażetki, albo to są gumy, albo groszki, chyba no, pastylki miętowe, albo gumy. E, kawałek papieru toaletowego, chusteczki nawilżane i chyba sól, chociaż nie wiem, bo jest jeszcze coś, ja tego nie otwierałem. Jest jeszcze coś tutaj, co nie wiem co to jest. I tu mam jeszcze takie drażetki. Nie wiem, mam nadzieję, że będą orzechowe w czekoladzie. Mam taką nadzieję. Chyba tak. sto dwadzieścia ma cheddar, tutaj mamy dwadzieścia kalorii w majonezie, jest, jest beztłuszczowy, czyli sto czterdzieści. Tu e, tortilla, te dwa kawałki tortilli mają dwieście dwadzieścia, czyli mamy razem trzysta sześćdziesiąt. E, to ma dwieście sześćdziesiąt, więc e, razem jest pięćset, sześćset dwadzieścia. Nie wiem, herbaty chyba nie będę wliczał. sześćset dwadzieścia. Na herbacie chyba nawet nie jest podane. E, I trzysta, ciastko ma trzysta, to jest dziewięćset dwadzieścia. I te mm, krakersy mają dwieście czterdzieści. Mm, więc jest to tysiąc sto sześćdziesiąt. I te jeszcze jedne, mm, bo to nie wiem, to jeszcze te groszki y, mają dwieście dziesięć, czyli jest tysiąc sto sześćdziesiąt, tysiąc trzysta, tysiąc trzysta siedemdziesiąt z tego co tak liczę, mogę się mylić oczywiście. To już mamy część rezerwatu. Nie możemy przekraczać tej linii, nie chcemy nawet. Jest też zbyt ładnie. Jest kilku rowerzystów. A my siedzimy na takim Można powiedzieć, skrzyżowaniu ścieżek. Ja, ja zajadam się krakersami jako pierwszym elementem z tej racji, oprócz, oprócz herbaty. No i jest spoko. Są naprawdę spoko. Cały czas jesteśmy zachwyceni tym szlakiem. O, trafiają się pewnego rodzaju łydki. A naprawdę fajnie to wygląda. Podobają się te lasy. Wszędzie takie małe, skarłowaciałe brzozy. Fajne. Fajne miejsce. Może nie jest taki rozległy teren, jeżeli chodzi o widoki, ponieważ jak dotąd jest takie trochę bardziej przytłumione to wszystko. Pomimo tego, że jesteśmy gdzieś na jakimś, na jakimś wzniesieniu wzgórzu, to i tak jest to dosyć takie małe, ale naprawdę bardzo urokliwe są te lasy. Fajne są te co i rusz małe mosteczki, dzielące jakieś strumyki, cieki wodne, rzeczki. O, jest właśnie. Jest kolejny. Nie wiem, co autor miał na myśli, ale mnie się podoba. Odpoczywamy chwilę. Mamy amerykańską porcję żywnościową, ale mamy polskie też, mamy też polskie pancerwafle.
Lekko rzedzone.
Jakie?
Rzedzone.
No. Ale nie są takie złe.
No nie.
No i cały czas zasługują na swoją nazwę. Pancerwafle. Podejrzewam, że jakbyś miał je gdzieś tutaj pod, pod kurtką, ci kule zatrzymały, nie?
Uratują życie.
<laughs> Uratują życie ci pancerwafle.
<laughs> Warto je nosić.
Albo tak porozkładać jako taką panelową kamizelkę kuloodporną.
Mamy bardzo szybkie tempo, ponieważ zmierzamy do takiego pewnego miejsca, które chcielibyśmy sfotografować jako zachód słońca. Nie wiem, czy nam się to uda, ponieważ mamy jeszcze spory kawał, a teren <laughs> no, nie jest najlepszy.
No jesteśmy na bagnach, no.
No jak na bagnach. Ja się dziwię w ogóle, że nie wkładają czegoś takiego, chociażby tak dzisiaj właśnie rozmawiałem z Michałem i do, doszliśmy do wniosku, że nawet, nawet taką saszetkę rozpuchola e, zdałoby się włożyć, nie wiem, dwa w jednym, trzy w jednym, czy samą kawę, nawet chociaż sama kawa jest okrutna, niedobra, rozpuszczalna. Niektórzy może lubią.
Mm.
No, no są ludzie, którzy lubią.
Na pewno.
Michale, no. Ale ja ci powiem, że ich podziwiam. Taką, jak piją na przykład tak jak my, że czarną, wiesz, bez cukru, bez, bez, bez niczego, to jak ktoś pije tak rozpuszczalną, to go podziwiam.
No. No. No ja też.
Nie pozamaczaliśmy butów, co jest naprawdę cudem. Teraz lecimy już w nasz bardziej upragniony las. Mam nadzieję, że znajdziemy jakiś fajny, fajny klimat. Jest słychać rzekę, nie, Michale?
Tak.
To lecimy. Do zobaczenia w obozie. Tu, co?
Oui.
Bo my nie chcemy już dzisiaj dużo chodzić, nie?
Nie, już dzisiaj nie.
Dobra, trochę światłem. I sprawdźmy, co kryją, jak wyglądają te tortille. O. Jest kupa folii z tego.
Mhm.
Naprawdę, nie?
Jest.
Bardzo dużo. No. O, fajne dla takiej placuszki. Nie?
Mhm.
No. Całkiem nieźle.
Jadliwe.
Mhm. Ja sobie, wiesz co, ja sobie to przygotuję na tym, na tej folii.
Tam żeby tą folię też włożyć.
Co?
Tą folię jeszcze by włożyć tą.
No, znaczy już wszystko będę pakował w tą pierwszą.
Ale nie.
Dużo.
Żeby jeszcze chyba to włożyć w tamtą folię.
Aha, później, no. A, że teraz do tego zrobienia.
No.
A, to już pieprzyć to. Już przygotowane. Ja mam teraz. Co ja mam ser i mam majonez. Jeszcze nie jest jakiś zły ten majonez. Taki kwaskowaty lekko.
To tu jest rzeka. Tak? Kwaskowaty?
Mhm.
Dziwne, nie? Beztłuszczowy.
No, beztłuszczowy majonez. Dbają o sylwetki.
No.
Ale nie można powiedzieć, że u nas w Polsce nie dbają o sylwetki, bo u nas nie ma w ogóle majonezu. <laughs>
Tak. I żyje.
A, jeszcze Michale jest cebulen.
O, as, nasz as dzisiejszy.
Jeszcze. Nasz as, nasz, nasz as nad asy, no. Mamy naszego tuńczyka.
No jest gorące.
Jest, no.
Pakowanie bynajmniej.
Mhm. I teraz następuje nasze złamanie e, założenia, ponieważ dajemy cebulę.
<laughs>
Nie, nie wpisywało się to, to w kontekst. Nie miało tego być. Ale jakby mogło też zabraknąć cebuli. Moi drodzy, no o czym, o czym my tu mówimy?
Nie oszukujmy się, kurczę, panowie.
Tuńczyk, no to jest cebula. W ogóle wypad do lasu, no to jest też cebula. I tutaj ten okrutny ser topiony.
Nie ma wyjścia bez cebuli, tak? Cheddar.
Cheddar, tak. Topiony cheddar. I tak z czystym sumieniem możemy powiedzieć, że jest to dobre.
Mhm.
Nie? No ale my mamy cebulę jednak.
Mhm.
To to dużo fakt. Zdaliśmy sobie sprawę, że to też dużo daje.
Ale jest dobre.
Mhm.
Naprawdę. Mhm.
Witam następnego dnia. Noc. O, była naprawdę spokojna. Tylko mieliśmy mały problem, bo rozbiliśmy na połowę tylko tarpy. A gdzieś koło drugiej w nocy zaczął padać deszcz. Nie musieliśmy przykryć się z powrotem, no ale poza tym było naprawdę bardzo spokojnie. Fajnie, ciepło, ciepła noc, naprawdę ciepła noc. A teraz czeka nas kawa.
I tak podsumowując wczorajsze, właśnie wczorajszą porcję M R E, to zaczynając od samego początku, no to tak, herbata, bardzo dobra. Danie główne, czyli tuńczyk z tym, z tą tortillą, mi smakowało. Można powiedzieć, że było dobre, nie?
W zestawie z, z tym, z majonezem i...
Z, z majonezem. Mogliby się zastanowić nad daniem cebuli do zestawu, e, ponieważ no, zrobiła robotę, była dobra.
Tak. Nie, było dobre, tak.
Tak, noście cebulę, <laughs> bo warto.
dwieście, to, to czterysta, to, to pięćset zrobię może.
O.
No to samo wyparuję, tak.
No.
To dobra, niech tak będzie.
E, co tam jeszcze było? Aha, e, te krakersy też były chyba, ale no, w porządku były.
W porządku.
E, I co jeszcze? Mieliśmy ciastko. Ciastko było bardzo dobre.
Ciastko bardzo dobre.
Ciastko było naprawdę smaczne.
Dużo kalorii.
E, I co jeszcze było? Groszki. Groszki też były fajne.
Orzeszki, no.
Tak, orzeszki. Znaczy no, to było też spoko.
W czekoladzie.
Z tym, że mm, nie wiem jak tam jest właśnie, bo tam jest chyba tortilla rozłożona na dwa, było chyba na dwa razy, czyli powinno być, że na obiad i na kolację.
Dwie porcje, tak.
My zjedliśmy, zjedliśmy je też sobie na obiad i kolację, bo to była obiad o kolacja.
Obiadu, kolacji.
Więc
No ale szczerze mówiąc, no to to wpadło.
wpadło, no. Nie było to jakieś takie wow, że się najedliśmy.
Mocno, no.
No, ale, ale oceniam ogólnie tą porcję na, na plus. No, nie była zła.
Lewa.
A ja mi się trafiła pieczarkowa.
Polska, zaś zagraniczną jesz.
No.
Kurczę.
Tak, czyli byli, jesteśmy w Belgii, zjedliśmy już w Belgii amerykańską rację żywnościową, yy, polską, polską zupkę i co jeszcze? A nie, i niemiecką cebulę.
Polskie batoniki.
Polskie batoniki. Boże, jaka to była mieszanka kulturowa.
No. I belgijska woda.
Belgii, tak, i belgijska woda. Zaraz wam pokażę, z jakiego miejsca nalewana. Fajne miejsce, naprawdę. Tam mamy taki ładny betonowy, stary, bardzo stary most. Też wygląda to spoko. Co my tu jeszcze mamy, Michale?
Ja to ci powiem, że ja to wsadzę do swojej tej saszetki, e, apteczki.
Tak?
Tak.
No co tu jest? Tu jest jeszcze ta papier toaletowy, no.
Papier toaletowy. Gumy. Gumy to zaraz konsumuję. Trzeba ostrzegać, tak?
No. Za.
Może klinem go jakimś.
Nie, już teraz to jak siedzę, to już jest okej, nie? Ale to pierwsze twoje zejście to było takie.
Ale tutaj jakiś jest betonowy ten. Jakiś pomiarowy chyba słupek, wiesz?
Tak?
No.
Pomiarowy.
No taki... Taka dziwna ta kostka jest.
Wszędzie jeszcze widać e, ślady po powodzi, która była w tym roku, która no, tutaj napotkała zachodnie Niemcy, Belgię, część Holandii też. Widać to wszystko po takich strumieniach, po rzekach widać, widać jak to wszystko zbierało. Już mam ostatnią prostą, ale grzybów nie było wcale. Kilka niejadalnych, no znaczy niejadalnych było sporo, ale żadnych, żadnych jadalnych.
Mm.
Nie wiem też jak jest w Belgii ze zbieraniem.
Mm.
No ale my i tak byśmy już czknęli, jak to wiadomo, jak to Polacy.
Tak.
Reklamówka z Biedronki by poszła i, i, i grzybiory.
I nie ma miękkiej gry.
Tak, także super, że wytrwaliście. Do następnego, cześć.
Cześć.